Witam Was serdecznie z szybkiego unboxingu paczuszki z Piro ze sklepu piroandrzej kropka p l. Zaczynamy tu się do niej dobierać. Nie przejmujcie się psami i kołem fortuny w tle. Zobaczymy, co nam tutaj pan Andrzej przysłał. Co fajnego. Jakieś smakołyki. Powinienem rozpakować trochę wcześniej, ale niech będzie, że nic przy niej nie kombinowałem. Nie jestem mistrzem unboxingów, także musicie mi wybaczyć. Na pewno będą to jakieś emiterki. Oczywiście z tych legalnych, dostępnych. Kategoria P jeden. Czy ja już wiem, co to jest? Na pewno. Okej. Dobieramy się tu do tyłu, do kartonu. Zobaczymy, co nam pan Andrzej zapakował. W opisie znajdziecie link do sklepu. Niestety nie mam żadnych kodów rabatowych, ani nie jestem sponsorowany, ale uważam, że warto wspierać drobnych przedsiębiorców, którzy mają fajne ceny i są uczciwi, bo naprawdę ma tam bardzo fajne oferty na swoim sklepie. I co nam tu przyszło? O, proszę bardzo. Tutaj mamy jakieś wypełniacze. I są to P S dwa Sharki. Tak, P S dwa Sharki. O ile pamiętam, to było dwadzieścia opakowań. Mamy Crazy Roboty od Triplexa. To są te z tym fajnym opakowaniem. Kategoria P jeden, tak, to są te na te P jeden, to takie niby wyglądają klasycznie z tym fajnym opakowaniem, nie na F trzy. Co tu mamy? O, proszę, masę gratisów. Gorilla Bomb. Jakieś coś tu jeszcze innego. O, proszę, tu jeszcze Matabrujas. Strobo dziewięćdziesiąt sekund. Thunder od Pyromaxa, Single Shot. No, bardzo ładnie, dziękuję za gratisy. Tutaj co nam się ukrywa w tej paczuszce? Żem karton oczywiście nie z tej strony, co trzeba. O, proszę. I mamy. O, rozsypały się. Ajajaj. Killer Bulldogi. Czyli bulldogi na P jeden. Tak to się prezentuje. Ładnie zapakowane są. Będą do porównania. Że w opakowaniu jest dwadzieścia sztuk. Wyglądają jak gdyby jak bulldogi, ale tu słyszę podpowiedź od mojego piromaniaka z boku, że są mniejsze. No zobaczymy, porównamy je wszystkie w mieście, jak huczą, czy ładnie dają. No to mamy tak. Jedno opakowanie Killer Bulldogów od Triplexa, jedno opakowanie Crazy Robotów, dwadzieścia paczek Sharków, Nie wiem czemu dwadzieścia, tak jakoś mi się ubzdurało, żeby tyle wziąć. Może z racji tego, że przyzwyczajałem nas importerzy do tego, że te pate-, petardy z partii na partię są coraz słabsze. No tutaj mam, dostałem do porównania starego Bulldoga z killerem i wydaje mi się, że nie, są takie same. Różnią się chyba tylko po prostu lądem, bo mają inny. No i zobaczymy, jak będą wypadać w huku. Także dziękuję Wam wszystkim i polecam sklep piroandrzej kropka p l.